Bardzo prosty deser na bazie ryżu, mleka, śmietanki i owoców. W tym wypadku malin i brzoskwiń. Deser ryżowy. Michał Bałazy, witajcie na Szlaku Smaku. Deser ryżowy jest bardzo prosty w wykonaniu. Tak naprawdę możecie użyć owoców takich, na jakie macie ochotę. Do przygotowania tej wersji, którą zaraz Wam przedstawię, potrzebujesz ryż, mleko, śmietankę trzydziestoprocentową, maliny, brzoskwinie w puszce, jajka i nieco cukru. A, i bardzo ważne, laska wanilii. Zaczynam od zagotowania mleka. Teraz wspomniana wanilia. Jedna laseczka absolutnie wystarczy. Przecinam na pół. Usuwam to, co najcenniejsze, aby zostało na później. Ten cudownie pachnący miąższ. Miąższ zostawiam, a skórka trafia do mleka. Do mleka dodaję też nieco cukru. Co teraz? Teraz czas zająć się owocami. Maliny, w tym wypadku mrożone, przekładam do rondelka i podgrzewam. Przesypuję cukrem. Chcę, aby powstała taka świeża konfitura. I zostawiam, daję temu czas. W drugim rondelku zagotuję śmietankę. Do tej śmietanki dodaję miąższ z wanilii i również odrobinę cukru. Brzoskwinie kroję w drobną kostkę. Brzoskwinie przekładam na talerzyk. Moja konfitura z malin jest już praktycznie gotowa, więc ją wyłączę. Na śmietankę uważajcie, bo bardzo lubi wykipieć. A mleko? Mleko się już gotuje. Bardzo dobrze. Do mleka teraz dodaję ryż. Ja wybrałem jaśminowy. Zostawiam na osiemnaście dwadzieścia minut. W międzyczasie przygotuję mały kogiel-mogiel na bazie żółtek i cukru. Ok, białeczka na przykład na włoską bezę. Cukier. Co zrobić, gdy nie macie prawdziwej wanilii? Można użyć na przykład cukru waniliowego bądź wanilinowego albo pasty waniliowej. To też świetne rozwiązanie. Teraz do żółtek dolewam nieco śmietanki. Cienką stróżką. Delikatnie. Tak, aby nie powstała jajecznica.
I teraz z powrotem do garczka. Odkładam ponownie na palnik i mieszając doprowadzam do wrzenia. Pamiętajcie, by odstęp czasowy między przelaniem, ponownym wlaniem i zagotowaniem był jak najkrótszy. To jest dość żmudny proces i wymaga stałej kontroli, szczególnie śmietany, ale jest wart tego poświęcenia. Ryż jest już idealny, także pozwólcie, że teraz ku chwale i czci wszystkich rybaków odłowię go nieco z tego mleka. Dlaczego nie przecedzam? Dlatego, że to mleko jest tak wartościowe, że wykorzystam je sobie do budyniu. Teraz w czym podać? Ja proponuję szklaneczki, dlatego że każdą warstwę będzie pięknie widać. Zaczynam od ryżu. Sos waniliowy. Zobaczcie, jak cudownie zgęstniał. Brzoskwinie. Kolejna warstwa ryżu. Maliny. Te w wersji konfiturowej. Sos waniliowy i nieco świeżych malin. Mięta to oprócz tego, że znakomity sposób na udekorowanie każdego deseru, to jeszcze daje taki fantastyczny akcent smakowy, który powoduje, że nawet zwykły, prosty deser ryżowy smakuje niczym najlepsze dzieła cukierniczych artystów. Bardzo prosty, bardzo aromatyczny, smaczny i pożywny deser na bazie ryżu. Po ten i pozostałe świetne przepisy zapraszam na kanał Na Szlaku Smaku. Promocje, ciekawe nowe artykuły zawsze w Polomarkecie, w Polomagazynie, szereg inspiracji, a ja? Mnie spotkacie zawsze na Instagramie i na Facebooku. Pozdrawiam Was cieplutko, idę przekąsić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!